Pomagajcie, pomagajcie, help.
Не, не надо, я сам хуярю.
Not help, not, nie, nie.
Не, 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 ДТ.
No ile macie tych sztyletków? No ja pierdzielę! No sztylecik za sztylecikiem, to jest jakieś podwojone to wszystko.
Я предохранитель нашли.
No, no, please, no, no, <laughs> no, no,
Chodź tu, o, o.
no,
Ho, I friend, I friend. <laughs>
no, no.
Not today.
Fuck you.
Jason.
Oj, oj, oj.
Вот, это Рой Бернс.
To mamy ogólnie Jasona, takiego ogrodnika, będzie z takimi nożycami chodził, co się takie tnie. Co? No bez jaj! Nie gadaj w ogóle.
Make them remember what they did to us, Jason.
Ja nim jestem, to jest dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ zaznaczam zupełnie inne postacie, mi dobiera po prostu coś innego, jakby miał po prostu otworzone randomowe.
Kill them.
Ja tego nie pojmuję. Nie wiem, o co tu tak naprawdę chodzi. No dobra. Dziwne to jest, ale jesteśmy Jasonem taki, który ma do dyspozycji nożyce. No sam się dziwiłem, bo mówię, ja zaznaczam zupełnie co innego, mi dobiera co innego. Tu będzie w środku ktoś. A zróbmy taki patencik, myk. O, wiedziałem, wiedziałem, że tu jesteś. Otwórzmy sobie. O!
Jason, don't let them.
О, йоу, пати, да? Вот тут пати.
Niedobrze. Jeszcze raz.
Jason, they're here.
I myk! I myk! I cyk! I myk!
А мне руки отрезал, я мою.
Pyk, pyk, rapapam.
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Lecimy po kolejnych.
Make them suffer like we did.
Ładnie. Tam są kolejni. Dobra, się teleportujmy gdzieś tu. Chodź, chodź, chodź. Wait, wait.
Nie, nie, nie. Nic z tego, koleżko. O nie, gdyby nie sztylecik.
Wait, wait.
From me, Jason. Don't let them.
Bye.
Niedobrze. Bardzo niedobrze. Teraz chodź tutaj. Mam trójkę, nie? Chodźcie, chodźcie. Co ty robisz mi tutaj? Za dużo was, za dużo. O nie! Proszę we mnie nie strzelać! Uuu.
Сюда иди.
Он был коллегой Памелы Вурхиз, убил его сына, и вот он всех убивает.
Open the door!
Памела Ворхис это мама Джейсона?
Да.
Подожди, она ведьма?
Wiedziałem, że mi robi plecy, ale kurde!
Или кто она?
Niedobrze, niedobrze.
Она обычная мать.
Нет, я видел, она в говне была, в говне.
Если что, знаю, где хата находится уже.
Kurde, ale mnie robią. To jest najgorsze, jak grasz Jasonem. O, ktoś pod pułapkę, szybko!
Где он? Предохранитель нашли.
Пошли тачку, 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 тачку бери.
No ile macie tych sztyletcików?
Одевайтесь.
Not nice, uuu.
О, Зелебобка, Зелебобка, привет, привет.
Uuu, uuu.
Поздно, народу.
Ты вернулся, да? Сюда.
You can never die.
Помогайте, помогайте, help.
Не, не надо, я сам сделаю.
Not help, not, nie, nie.
Don't let them.
Не, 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 ДТ.
Go to the car. Car. We need to take.
Джейсон выебывается, слэш нам всем зарандомил, блядь. Что выебывается, нахуй,
No ile macie tych sztyletków? No ja pierdzielę! No sztylecik za sztylecikiem, to jest jakieś podwojone to wszystko.
Ну, предохранитель нашли. Ладно, пойду его искать.
To są jakieś jaja, widzicie, co się dzieje?
Nice. Бегите, ставьте этот.
А, он тут ловушку поставил, посмотри.
You can never die.
Помогите, помогите, помогите.
Да, ну не надо, все нормально.
Jason.
Brak słów.
Заебись, блядь.
Kill them.
О, Зелебобка.
No nie, chcecie tak grać?
О, маска.
Dobra, nie ma co.
Don't let them.
Sami tego chcieliście.
Koniec!
Ай,
Koniec, tutaj się kończy twój udział w grze. Za dużo.
гандон, блядь.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Chodź tutaj. Chodź. Kurde no! Nie patrzę na innych i tak coś się dzieje.
Get up
Bym musiał obczaić szybciutko, jak tamto wygląda auto.
Find them.
W sumie tylko jedno jest tutaj. Jeszcze jedno mam do rzucania niby. Chodź w takim razie, chodź, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? No, spadaj.
No, no, please, no, no, <laughs> no, no,
Chodź tu, ho, ho!
no.
Ho! I friend, I friend! <laughs>
No. No. <laughs> Fuck.
Not today.
That's my Jason. That's my special, special boy.
Gdzie uciekasz? Gdzie? O, nie wiem, czy to było dobre. Nie wiem, czy to było dobre. Kurde! Dobra. Pa, pa! Nieźle, co?
That's my Jason.
Chyba nieźle.
That's my special, special boy.
Tam coś się dzieje. Kurde! Gdzie uciekasz, gościu? Zróbmy taki patent, bo tu już jest prawie gotowe auto. Tu jest jeden, oprócz tego auta tutaj na razie nikogo więcej nie ma. Także w porządku. Mamy pokonane ich połowę, połowę drużyny już jest za nami. Także fajnie. I muszę zwracać uwagę na to wszystko. Muszę zwracać na to uwagę. Jeden jest w środku, tak? Już mam rage'a. Okej.
Kolejny wyeliminowany, bardzo dobrze. Niekiedy nic nie mówię, bo się skupiam, wiecie? Takie jest skupienie podczas grania Jasonem, nie?
They deserve to die, Jason.
Tam coś się dzieje.
Make them suffer.
Блин, нашел уже.
Okej. Ale masz tylecik, niedobrze.
Get up, Jason.
Pozostało tak naprawdę...
Find them. Kill them.
Co? Jeden został, to nie wiem, tam ci wyższy albo co? Nie wiem, jak to się tutaj jest zaplanowane, do tego nie wiem.
Отстань, Рой Бернс, я не убивал твоего сына.
Kurde, co tu się dzieje? O, zamykasz drzwi, gdzieś słyszałem. Chodź, chodź, chodź. Ja to teraz tutaj bez problemu sobie przejdę. Zaczekaj. Zaczekaj za mną. Gdzie uciekasz, kobieto? Gdzie uciekasz? Okej. No to kończymy to w dwójeczką. W taki oto sposób kończymy sobie giereczkę. Elegancko. I to była ostatnia osoba. Ja nie wiem, co z tamtymi osobami.
Yes. Kill for mother.
6 na 8 to jest dobry wynik. Ale nadal nie wiem, czy oni uciekli, czy oni wyszli z gry, bo to i tak może być skomplikowane. Byłem Jasonem z nożycami, takim ogrodnikiem. Nie spodziewali się, że pomimo zabawy ja się wkurzę i ich pokonam.
Давайте еще кто-нибудь.
30 level, bardzo fajnie. Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, do następnych materiałów. Na razie, cześć.